A skoro nadajemy z Babic, nie może zabraknąć tematu radiostacji. Dla jednych krótkofalowcy kojarzą się z C B Radiem, a dla innych z dużymi antenami. A kim są i co naprawdę robią, tego zaraz się dowiemy. Grupa krótkofalowców, która nas odwiedziła, ma bardzo piękny cel w swoim założeniu. Nieść pomoc każdemu człowiekowi, wykorzystując wiedzę oraz możliwości, które przez to hobby nabyli. Oto oni, Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa Polskiego Związku Krótkofalowców, czyli w skrócie M A S R.
Cześć. Jest nam bardzo miło w kolejnym roku znowu wspierać WOŚP. No i tak jak powiedziałaś, zajmuję się krótkofalarstwem. Czym jest krótkofalarstwo? To jest robienie łączności. Niektórzy nas mylą z C B Radiem. Różnica jest pod tym względem, że C B Radio może mieć każdy. Krótkofalowcem trzeba zostać, trzeba zdać egzamin. To tak samo jak w na przykład prawem jazdy. Masz prawo jazdy na zwykły samochód, ale masz też prawo jazdy na samochód ciężarowy, czyli prawo jazdy zawodowe. Musisz zdać dodatkowy egzamin. Tak samo, żeby rozmawiać przez C B, kupujesz i gadasz. Żeby być krótkofalowcem, żeby zacząć rozmawiać, no to w tym wypadku musisz zdać egzamin. I różnica między C B a krótkofalowcami jest dość ciekawa. Pod tym względem, że C B ma tylko i wyłącznie jeden zakres częstotliwości. Krótkofalowcy w tym wypadku mają wiele zakresów częstotliwości. I jak C B Radio ma zasięg dwadzieścia trzydzieści kilometrów przy dobrej antenie, krótkofalowcy wykorzystają inne pasmo do łączności takiej do stu kilometrów, inne po całej Polsce, inne zupełnie po całej Europie. Także tutaj mamy zawsze tą możliwość, zawsze to szerokie spektrum, żebyśmy mogli rozmawiać z kim tylko chcemy w dowolnym miejscu na ziemi.
Ale po co taka y, łączność kryzysowa w czasie, w czasach, kiedy y, zasięg telefonu komórkowego jest właściwie wszędzie, y, internet dociera do największych zakamarków? I jaki to ma związek z transatlantycką radiotelegraficzną centralą nadawczą Babice?
Radiostacja Babice powstała po to i miała takie założenia i funkcje, żeby w czasie rzeczywistym, nie listem, nie kurierem, ale w czasie rzeczywistym przekazywać informacje przez Atlantyk, chociażby z notowań giełdowych, czy depesz dyplomatycznych, czy też prywatnych wiadomości, prywatnych, tak, wiadomości.
W dzisiejszych czasach przydaje się łączność kryzysowa w sytuacjach jak choćby ostatnio w Chorwacji, gdzie było trzęsienie ziemi. W pierwszej kolejności była zerwana łączność, ta teraz możemy powiedzieć tradycyjna, czyli przez telefony komórkowe. Internet został wyłączony poprzez zerwane światłowody, przewody telekomunikacyjne. I tutaj możemy, jedyna niezawodna wtedy łączność jest drogą radiową. Krótkofalowcy właśnie tą drogą mogą przekazywać informacje chociażby o ilości poszkodowanych, o potrzebach ludności, przekazywać informacje, czy też prywatne wiadomości osób zaginionych, czy, czy osób, które się poszukują. Nie chcemy wchodzić w kompetencje służb profesjonalnych. Naszym celem jest wspieranie tych służb, ale też odciążenie tych służb poza zakresem ich działania, czyli właśnie koordynację informacji prywatnej ludności, znaczy ludności, tak. <laughs>
To w takim razie e, jesteśmy z wami bezpieczni, nawet jeśli zabraknie internetu. E, a co wy tutaj macie? Jakie to są urządzenia? Jak to wygląda po waszej stronie? Jak ta łączność wygląda? Co wy robicie? Jak działacie?
Jeżeli chodzi o taki aspekt techniczny, musimy tutaj powiedzieć o, o tym, że tak jak i przez analogię do służb profesjonalnych, kiedy chcemy sobie kupić samochód, który ma być świetnym samochodem gaśniczym, no to nie są one produkowane w fabryce, tylko są dostosowywane. Tak samo i my dokładnie do naszych potrzeb dostosowywujemy sprzęt, który jest dostępny dla nas jako krótkofalarzy, jest dostępny i z tego sprzętu wybieramy urządzenia, które najbardziej będą nam potrzebne do celów, które będziemy chcieli jakby uzyskać, tak? W ten sposób budujemy zestawy. No, oczywiście je bardzo popularnie nazywamy GoBoxami. Dlaczego? Dlatego, że jest to kompletny zestaw narzędzi, które potrzebne są nam w celu zawarcia, rozpoczęcia takiej łączności. No i w zależności od tego, na jakie to ma być odległości, jaka ma funkcja być spełniona, to budujemy sobie skrzyneczkę. I tutaj przyjechaliśmy z takimi naszymi zestawami. Każdy z tych zestawów tak naprawdę jest naszym zestawem prywatnym, który budujemy, każdy z nas buduje, bądź budujemy wspólnie, w klubowo. I tutaj widać szereg różnego rodzaju GoBoxów, które delikatnie się różnią od siebie, ponieważ mamy tutaj GoBoxy, które są nastawione na przykład Z pierwszego GoBoxu, jeżeli byłabyś zainteresowana, jeżeli wy byście byli zainteresowani na przykład wysłaniem e-maila, możemy wysłać maila w momencie, kiedy w Europie, w na, nie wiem, w naszej części Europy nie ma na przykład internetu. Jesteśmy w stanie wysłać depeszę drogą normalnie mailową, jesteśmy w stanie odbierać obrazy, jesteśmy w stanie od, odbierać całe dokumenty, faksy, no P D F-y, tak naprawdę to jest, to jest normalny, normalny przesył. Następna radiostacja jest radiostacją przenośną, jak widzimy, tam jest umiejscowiony również akumulator. Dzięki temu akumulatorowi bez podłączenia, czyli jesteśmy, możemy być zrzuceni tak naprawdę w absolutną otchłań, bez, bez, bez prądu, bez niczego, jesteśmy sobie w stanie poradzić. Kolejna skrzynka to jest nasz ruchomy taki, że tak powiem, przemiennik, który jeszcze dodatkowo jest takim urządzeniem, które jest w stanie wzmocnić sygnał w jakichś trudnych leśnych sytuacjach, kiedy bądź w górzystym terenie, kiedy, kiedy, ta, ta częstotli-, kiedy te częstotliwości mogą być, że tak powiem, już zbyt niewystarczające, żeby to przejść. Tutaj jest jeszcze ciekawostka. System jest zrobiony w ten sposób, że korzysta z wewnętrznego zasilania, ale również jeszcze jest przystosowany do podłączenia na przykład paneli, paneli fotowoltaicznych. Dzięki temu taka stacja przy połączeniu paneli jest w stanie być po prostu pozostawiona jako skrzynka na łące i ona sobie będzie pracowała, tak? Czyli skrzynka, antenka i to może być po prostu stacja tego typu, która zaspokoi właśnie to, to przenoszenie tych informacji między kolejnymi użytkownikami. Um, Kolejna skrzynka jest troszeczkę nietypową skrzynką, ponieważ ona to jest, to jest GoBox, który jest GoBoxem satelitarnym. My jako, my również mamy taką możliwość, że nie działamy tylko i wyłącznie na tych falach takich tutaj przyziemnych, naziemnych, podziemnych i tak dalej, ale mamy też możliwość właśnie korzystania z dobrodziejstw satelitów, które są wystrzeliwywane i na, przez jednego z satelitów jesteśmy w stanie, nawet jeżeli by była jakaś naprawdę duża draka w Europie i tu mielibyśmy problemy, na przykład, nie wiem, coś by było zakłócane i, i, i tak dalej, możemy korzystać z satelity i tak naprawdę przez tego satelitę również wysyłać pocztę, również wysyłać dokumenty, również wysyłać zdjęcia, również wysyłać głos, więc tak naprawdę te, ten sprzęt za każdym razem dostosowujemy sobie sami, za każdym razem go konfigurujemy, za każdym razem go dostosowujemy i tak jak mówię, to, co nas różni, to co zresztą Tomek wspominał, to jest to i, i Bartek, nie chcemy, jakby my nie konkurujemy czy z wojskiem, czy nie, nie konkurujemy z profesjonalnymi służbami, tylko dzięki tym sprzętom, dzięki tym GoBoxom uzupełniamy się nawzajem, bo też mamy troszeczkę inne możliwości.
Czyli nawet jeśli straż ma swoją łączność, pogotowie ma swoją łączność, to i tak jest jeszcze miejsce dla was.
Tak, oczywiście, chociażby zdarzenie, trzęsienie ziemi w Nepalu kilka lat temu.
Nasz kolega klubowy właściwie przez przypadek przechwycił informację od krótkofalowców, którzy byli pierwsi na miejscu i pierwsi nadawali, przekazywali informacje o potrzebach, o kocach, o lekach, o żywności na cały świat z miejsca zdarzenia. Krótkofalowcy podczas trzęsienia w Nepalu byli wcześniej niż media. Więc nasz kolega klubowy przechwycił tą informację, a że informacja nie docierała na zachód Europy, on z, tutaj z Warszawy przechwycił tą informację, poinformował jednostkę Straży Pożarnej tutaj w Warszawie i rzeczywiście dzięki temu szybciej ta pomoc była już organizowana, szybciej, szybciej rozpoczęto konkretne działania z konkretnym zapotrzebowaniem. No później oczywiście służby potwierdzały między sobą co jak, ale krótkofalowcy dostarczyli tą informację jako pierwsi. I tutaj jest jak najbardziej miejsce dla nas, ponieważ łączność radiowa w takich sytuacjach jest no, właściwie jedyną działającą łącznością. Szczególnie, że, że jako grupa łączności kryzysowej specjalizujemy się właśnie w, w tym, żeby nasze wszelkie radia, wszelkie zabawki działały bez potrzeby zewnętrznego zasilania, zewnętrznego źródła prądu. I, i tutaj jesteśmy, no w tym celujemy i chcemy być jak najbardziej skuteczni.
Rozumiem. To w takim razie ja bym chciała zapytać, jak to jest? Jak, jak wy to robicie, że tą łączność nawiązujecie? Czy możecie nam to jakoś zaprezentować?
Nie ma problemu, bardzo chętnie. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne podaje stacja Stefan Paweł pięć, Maria Adam Stefan Roman. Stefan Paweł pięć, Maria Adam Stefan Roman na wywołaniu ogólnym.
Stefan Paweł pięć, Maria Adam Stefan Roman. To Stefan Quebec pięć, Adam Maria.
S- Stefan Quebec pięć Adam Maria, S P pięć Maria Adam Stefan Roman. Dzień dobry, odbieram z raportem piątka, dziewiątka, piątka, dziewiątka. Tomasz Stare Babice, mikrofon do ciebie. S Q pięć Adam Maria, S P pięć Maria Adam Stefan Roman.
Witam serdecznie, Tomku. Z tej strony operator Adrian. Odbieram cię również z raportem pięć dziewięć, nadaję z Warszawy, czyli tak całkiem w sumie niedaleko, kilkanaście kilometrów od ciebie. S P pięć M A S R, S Q pięć A M.
Okej, S Q pięć Adam Maria, S P pięć Maria Adam Stefan Roman. Dzięki Adrian za miłe Q S O siedemdziesiąt trzy połączności.
Dziękuję, siedemdziesiąt trzy do usłyszenia.
I tak właśnie wygląda łączność. To jest przykład takiej najbardziej typowej łączności, z którą się spodziew-, z którą się spotykamy na co dzień.
A czy jest coś więcej? Czy coś więcej jeszcze możecie zrobić?
Tak, jak najbardziej. Tak jak Bolek właśnie opowiadał, możemy, przesy- możemy prócz zwykłych łączności przesyłać też dane typu czy dokumenty, czy maile bez dostępu do internetu. Możemy przesyłać obrazki, możemy szkolić młodzież. Tak jak na przykład ja uwielbiam szkolić młodzież w łowach na lisa. Łowy na lisa polegają na tej zasadzie, że gdzieś w terenie jest ukryty nadajnik, a młodzież ze sprzętem pod naszym okiem w tym wypadku szuka, gdzie to jest. I powstaje pytanie, no po co? Czy jest z tego jakiś sens? Jak najbardziej. Idziesz w góry, masz ze sobą jakieś radio typu krótkofalówka P M R albo coś w ten deseń, żeby rozmawiać w grupie. No i w pewnym momencie grupa poszła w inną stronę, ty poszłaś w inną stronę, zagubi-, zagubiłaś się, coś się z tobą stało i masz tylko i wyłącznie radio, na telefonie zero zasięgu. Jak w tym wypadku ciebie znaleźć? Wysyłamy kilka ekip, czasami wystarczy nawet jedna z odpowiednim sprzętem i tak samo jak w łowach na lisa. Ty stajesz się lisem, a my ciebie zaczynamy szukać. Używasz radia co chwilkę, włączając nadawanie i mówiąc chociażby e, czekamy na pomoc, e, proszę o pomoc, cokolwiek, a my z antenami kierunkowymi namierzamy, gdzie jesteś i idziemy na azymut, przez co ciebie znajdujemy. Więc niby taka prosta zabawa dla dzieci, ale pomaga w tym wypadku dzieciom zrozumieć, że za pomocą radia można czynić naprawdę bardzo, bardzo dużo. Kolejny aspekt to chociażby budowa goboxów, tych, które tutaj widzimy. To też jest właśnie aspekt związany z krótkofalarstwem. Pod tym względem, że zdając egzamin mamy możliwość tworzenia własnego sprzętu, testowania własnego sprzętu, tworzenia zupełnie nowych rozwiązań, które w przyszłości mogą być chociażby za, e, zaaplikowane do służb profesjonalnych, bo wszystko zaczyna się właśnie od takiej małej skrzynki z masą kabli, a później nagle służby profesjonalne z tego zaczynają korzystać.
Wspaniale, czuję się bezpieczna, że w razie czego mnie znajdziecie. A powiedzcie mi, bo widzę taki gigantyczny sprzęt tutaj, nadajnik. Czasami uważa się, że różne duże nadajniki są niebezpieczne, powodują jakieś choroby. Czy to prawda, czy jednak bezpieczne?
Jest to bezpieczne. To, co, to, o czym powiedziałeś, wynika przede wszystkim z niewiedzy, no i z tego, że czasami ludzie też nie chcą poczytać, albo tekst, który mówi o bezpieczeństwie, jest dla nich bardzo trudny. I teraz tak, czy to jest bezpieczne? Najbliżej anten, najbliżej nadajników znajdujemy się my. Jak widzimy, jesteśmy cali, zdrowi, nie mamy trzeciej ręki, nie mamy trzeciej nogi, druga głowa też nam nie urosła. Dlaczego? Pod tym względem, że tworząc tego typu sprzęt, najpierw dbamy o siebie, bo to my jesteśmy najbliżej danego sprzętu, a później sąsiedzi są o wiele, wiele dalej. Fala słabnie z każdym metrem, ona jest coraz, coraz słabsza. Czyli to, co dociera już do sąsiadów, jest jeszcze bardziej bezpieczne niż to, co jest przy nas. No i przede wszystkim o tej niewiedzy, to co wcześniej właśnie powiedziałem. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku Gazeta, Cieszy-, Gazeta Cieszyńska napisała O tym, że pewna grupa społeczna stwierdziła, że silne mrozy, które zniszczyły wszelkie uprawy, to kwestia rozwijającej się radiofonii i anten. Brzmi co najmniej dziwnie. I w dzisiejszych czasach no, wywołuje śmiech na zasadzie jak radiofonia przywołuje mrozy. No, mamy wiedzę teraz na ten temat, bo wiedza tamtych ludzi była o wiele, wiele niższa. My z każdym dniem zdobywamy wiedzę. No ale w dzisiejszych czasach, jakby na to nie patrzeć, nadal mało wiemy, coraz więcej się dowiadujemy. I to, co my tutaj właśnie robimy, to, co robimy też na co dzień, to staramy się pokazać ludziom, że to jest bezpieczne hobby i to jest hobby, które może pomagać każdemu, nie tylko nam, ale tobie, każdej osobie, którą tutaj widzimy w zasięgu wzroku, praktycznie każdemu.
Reasumując, nie bójcie się kabli wiszących, nie bójcie się dziwnie sterczących anten z balkonów, dachów. Tam mieszkają zapaleńcy, wasi przyjaciele, a może i nawet osoby, które kiedyś wam udzielą pomocy.
Bardzo Wam dziękuję. Ja czuję się bezpieczna. Myślę, że wszyscy czujemy się bezpiecznie. Wspaniale, że rozwijacie swoje hobby i bardzo, ale to bardzo się cieszę, że pomagacie nam przy dwudziestym dziewiątym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Nie mogłoby być inaczej. Pomagaliśmy, pomagamy i będziemy oczywiście pomagać zarówno w czasie orkiestry, jak i mam, miejmy nadzieję w tych czasach kryzysu, który oby nigdy nie nastąpił.
Wspaniale. Pomagajcie nam cały czas, a tymczasem czas na przejście do naszego studia. Oddaję głos do studia.